Strzałeczka sąsiady. W moim pierwszym filmie na kanale wspomniałem, że moją ulubioną postacią poboczną jest Maksymilian Myrdal o ksywie Byku. Najlepszą, najbardziej ulubioną osobą poboczną jest chyba Maksymilian BYKU Myrdal. No chłopiec po prostu genialny i aż sobie chyba włączę odcinek z nim, bo naprawdę kocham jego rolę, no. Ale poczekajcie, najpierw sobie przygotuję wiaderko z żelem, żeby zamoczyć tam łeb. Wówczas nieco się pomyliłem, ponieważ rola ta jest tak naprawdę epizodyczną, gdyż aktor Mirosław Zbrojewicz, który wcielił się w omawianego przeze mnie byka, wystąpił w Miodowych tylko w jednym odcinku w sezonie 7 pod tytułem Honor Albatrosa. Ba! Przecież Max? Mam nadzieję, że mogę tak na niego mówić, ma na ekranie tak naprawdę tylko 9 minut i 12 sekund. Zgadza się, policzyłem to. Jednak w pewnym sensie cały odcinek kręci się wokół niego i niewątpliwie jest filarem fabuły. W dzisiejszym odcinku zatem, pokrótce, scharakteryzuję dla was tę postać na podstawie tego, co udało mi się wywnioskować. Maksymilian Myrdal to pochodzący ze Szczecina piłkarz Orłów Otwocka i według słów Tadzia jest byłym zawodowcem. Nie do przejścia zresztą. Ogólnie człowiek ten wzbudza wśród głównych postaci serialu wyjątkowo skrajne emocje. U Karola i Tadzia są to obrzydzenie połączone z ogromnym podziwem, natomiast u dziewczyn praktycznie tylko podziw i zainteresowanie.
Cały ta taktyka, jak u nich znowu gra ten Myrdal.
A no tak.
Myrdal, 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 Myrdal.
Głównym tematem omawianego odcinka Miodowych Lat jest piłka nożna. Albatrosy Karola i Tadzia stoją przed ogromną szansą awansu do drugiej ligi. Jednak warunkiem jest pokonanie drużyny Orłów Otwocka, w której znajduje się właśnie Myrdal. Alina i Danka, chcąc zrozumieć, o co tak naprawdę chodzi w tej ich całej piłce nożnej, najpierw zapraszają do siebie największego degenerata z klasą, o którym osobny odcinek zresztą pojawi się wkrótce, i dopytują go o tajniki tego sportu. Następnie, totalnie zmieszany jego wypowiedzią, zapraszają do siebie największy obiekt westchnień swoich mężów, Maksymiliana Byku Myrdala.
Maksymilian Byku Myrdal.
Już na samym starcie widzimy idealny, stereotypowy przykład piłkarza półmózga. Oczywiście podkreślam, stereotypowy. Ja wcale tak o sportowcach nie uważam, a jedynie scenarzyści serialu chcieli, abyśmy w taki sposób odbierali pana Maxa. Pusty wzrok, zdezorientowanie, ciemne okulary, które mają podkreślić chyba jego gwiazdorstwo. No coś pięknego po prostu. Wraz z rozmową, która zresztą klei się jak woda destylowana, Byku, mimo że nie jest o to zupełnie pytany, przedstawia się chyba cztero- lub pięciokrotnie.
Nie, ja Myrdal jestem. Maksymilian Byku Myrdal. Jak piłka dobra, to zawsze jej dopadnę.
Używa prostych i nieskomplikowanych sformułowań, byle tylko w jego głowie nie kłębiło się zbyt dużo myśli. A jeśli jakaś się już kłębi, to tyczy się jedynie sportu, bo on to nawet kompotu nie pije.
Może kompotu?
A nie, dziękuję, ja sportowcem jestem.
Apogeum w sumie jest wypowiedź z wiadrem, a zresztą sami posłuchajcie.
Normalnie, kurde, jak się budzę, to pakuję łeb do wiadra i się normalnie super czuję, nie? A dzisiaj się budzę, pakuję łeb do wiadra, a tam sucho. No normalnie, kurde, zapomniałem kupić tego żelu.
Tak, tu też mamy idealny przykład stereotypowego piłkarza, który w głównej mierze dba o swój wygląd, a przede wszystkim o fryzurę. Już sam fakt, że całkowicie niepytany zaczyna o tym mówić, dodaje choroszczy tej scenie i jego narcyzmowi. Im dalej w scenę, Myrdal jednak zaczyna w miarę sensownie odpowiadać na pytania. Na przykład pytany o uczucia, które towarzyszą mu jako piłkarzowi, odpowiada: no jakie uczucia? Jak się wszyscy umyją, to się nic nie czuje.
Czuję, kiedy się gra.
No, to zależy.
Od czego?
Jak to się czuje? Jak się wszyscy umyją, to się nic nie czuje.
Dodatkowo w trakcie tej wypowiedzi przywołuje Tadzia Norka, którego musi kryć w meczach z FC Albatros, a gdy ten jest akurat po robocie, to od niego czuć i to porządnie. Ogólnie Myrdal nie pała sympatią do wolskich fajansiarzy. Norka nazywa kurduplem, który nawet nieźle zasuwa, a naszego pulpecika Karolka nieruchawą beką w bramce. No po prostu świetnie napisana postać. Zapomniałem o jeszcze jednym ważnym aspekcie żartów tej postaci i w sumie w pewnym smaczku ksywy byku. W odcinku Honor Albatrosa występuje dowcip słowny z kryciem. Otóż krycie w piłce nożnej oznacza pilnowanie kogoś na pozycji i niedopuszczanie go do odbioru piłki. Natomiast według Wikipedii krycie oznacza również <clears throat> jest to jedna z najskuteczniejszych i zarazem najczęściej stosowanych metod rozrodu zwierząt. Polega ono na kopulacji wybranych zwierząt, w wyniku czego następuje naturalne unasiennianie samicy. W sposób naturalny samicę daje się pokryć jedynie w okresie rui. U wielu gatunków zwierząt, zwłaszcza hodowlanych, krycie zastępowane jest sztucznym unasiennianiem. W sumie dopiero w trakcie pisania tego odcinka zauważyłem tę grę słów i prawdziwe znaczenie ksywy byku. Przedtem myślałem, że nie ma ona większego znaczenia, a tu proszę. Ale wracając na sam koniec jeszcze do samego wyglądu pana Maksymiliana. Ciągle zastanawia mnie, co on ma na tym ramieniu. Was też? Ewidentnie jest to jakieś pudełko z narysowaną piłką. Wygląda to jak jakieś papierosy lub, nie wiem, no karty do gry. Serio, nie wiem. Jeśli ktoś z was wie, to dajcie znać w komentarzu, chętnie się dowiem. Chyba że jesteście samym bykiem Myrdalem, więc tym bardziej chętnie czekam na wasz komentarz. No więc co? Maksymilian BYKU Myrdal to jedna z moich ulubionych postaci epizodycznych serialu Miodowe Lata. Narcystyczny, zakochany w kobietach profesjonalista piłkarski. Na pewno nie można odebrać mu poświęcenia swojej pasji, konsekwencji i wierności ideom. Nieważne jakie by nie były.
W byciu
Zawsze, gdy oglądam ten odcinek, to po prostu nie mogę uwierzyć, jak śmieszna jest to rola i jak dużo smaczków zostało wokół niej stworzonych. Każdego, kto jej do tego momentu nie kojarzył, zachęcam do seansu odcinka Honor Albatrosa, a tych, którzy kojarzyli, do ponownego obejrzenia. Serio, aż chyba kupię sobie to wiadro z żelem. Jeśli ten odcinek wam się podobał, to zapraszam do zostawienia subskrypcji na kanale, bo z czasem będą pojawiać się następne odcinki quizów. W tym tygodniu już będzie następny, potem kolejny w następnym i tak co tydzień, więc to będzie cykliczna seria. Między tymi quizami właśnie będą znajdować się filmy tematyczne na temat serialu Miodowe Lata, tylko na temat Miodowych Lat, bo to jest ogólnie kanał tematyczny. Zapraszam do skomentowania dla zasięgu, zapraszam do polubienia dla zasięgu, do udostępnienia gdzieś na grupach miodowych, o ile takie istnieją. I dziękuję Wam bardzo serdecznie. Do zobaczenia, bracia i siostry, sierżanci, sierżantki.
Bo wzdychasz, jakby cię rzuciła ukochana.
No, żeby to była ukochana. Ale to jest Myrdal.